A więc ta rycerskość tak powoli, powoli odchodziła na dalszy plan, a to, co w życiu najważniejsze, liczyło się najbardziej, czyli pieniądz. No i faktycznie bracia zakonni zarabiali potężne pieniądze. Pełne ilości zboża, handel morski, współpraca z Hanzą, fantastyczne konie bojowe, układali najlepsze konie bojowe w Europie. Nie wiemy, jakiego konia mieli. Wiemy, że to był normalnie hit eksportowy. Nie wiem, jakiegoś Mercedesa ze Stuttgartu mieli. Nie wiem, jakaś niesamowity koń był, który naprawdę zrobił wrażenie na samych Prusach. Prusowie zajmowali się handlem koni, czyli te plemiona tutaj, które zostały ujarzmione, podbite. Efekt Prusów był niesamowity, bo wspominali o niesamowitym koniu tym krzyżackim. Nie wiemy, jak wyglądał, nie został odnaleziony. A więc ten koń naprawdę musiał być niesamowity. Całe państwo krzyżackie, całe państwo zakonne zabezpieczone zamkami. Pamiętajmy, że zakon tak usytuował zamki, że one były co 30, 15, 20 kilometrów od siebie. I zawsze było takie pytanie, czy ta wieża niewielka w Ostródzie była wysoka. Musiała być wyższa, dlatego że wszystkie zamki musiały komunikować się w ciągu dnia sygnałem dymnym, w ciągu nocy sygnałem świetlnym. A więc zamek w Miłomłynie, w Morągu, nie wiem jak dzisiaj, bo to są i lasy, inny układ, musiały być widoczne. Czy zamek w Ostródzie był widoczny? Musiał być, bo wiem, że zamek w Malborku miał pod ręką Dzierzgoń, Elbląg i komunikowano się i można było porozumieć się między zamkami. A więc te bezpieczeństwo było naprawdę na wysokim stopniu. A bracia zakonni podlegali jako młodzi jeszcze bracia przed pasowaniem może na brata zakonnego półrocznej próbie. No w ciągu tego pół roku tam za bardzo tych chrześcijańskich modlitw nie musieli się uczyć. Najważniejsze było Ojcze Nasz. Jak się nauczyli modlitwę pańską, to było dobrze. No, z tym kościołem to też na te godziny kanoniczne chodzili, ale w ciągu roku spowiadali się tylko 7 razy, a więc nie każdy piątek miesiąca.
I tutaj młodzi bracia zakonni przy wstąpieniu do właśnie tego słynnego zakonu byli przygotowani najpierw do zarządzania odpowiednimi gospodarkami, jakie prowadził zakon. Czy konie, czy spichlerze, czy magazyny, czy amunicja. Młody brat po pół roku bywał u brata, który zajmował się gospodarką leśną. Później gospodarką koni bojowych, koni konduktowych, czyli koni, gdzie się jeździ, powiedzmy Volkswagen, Opel, przyjechał tu, podjechał tu. Koń bojowy to jest bolid Formuły pierwszej. To jest przygotowany do bitwy. To jest największy łup na polu bitwy.
A koń konduktowy to taka limuzyna.
Koń konduktowy to
Limuzyna, samochód służbowy.
taki kompakt, taki, żeby po mieście pojeździć, gdzieś za miasto wyjechać, na zakupy, do Miłomłyna wyskoczyć, do Brówna i wrócić. I co ciekawe, w każdym zamku była stajnia, czyli pocztylion, gdzie te konie też się wymieniało i szybciutko informacja szła po zamkach. Także też ciekawe z tymi końmi jest i z tymi stajniami.
Ale wracając do tego młodego rycerza.
I ten młody rycerz właśnie po paru latach właśnie, kiedy uczy się tego zarządzania mieniem zakonnym, dopiero bracia zakonni widzą, w którą stronę go ukierunkować, czy gospodarki, czy wojskowości. I tak naprawdę dopiero po wielu, wielu latach ten brat zakonny może zostać najpierw komornikiem, później wójtem, później prokuratorem, najpierw może zarządcą jakiegoś dworu, gdzie się hoduje, powiedzmy, gdzie są stawy rybne, zamku jakiegoś pomniejszego, powiedzmy, jak Bratian, tam gdzie polowano sobie, zajmowano się łowiectwem. I jeżeli ten brat faktycznie wykazywał swoje dobre predyspozycje do zarządzania zamkiem, on awansował.
No właśnie, bo chciałam się zapytać.
Co najważniejsze, nic nie było z ręki po rękę, nic nie było ugadane.
A no właśnie, tak się zastanawiałam, czy ten awans i te takie kolejne szczeble w hierarchii zależały od talentu, umiejętności, czy raczej tak z urodzenia i właśnie klepanie po plecach?
Nic nie było po znajomości. Nie, zdecydowanie tutaj historycy informują, że talent, bo też się musimy znaleźć między braćmi, jesteśmy w konwencie, a więc musimy też mieć wpływ na swoje grono. A więc już w tym gronie widzimy, że ten o tym mówi, a tu pieniądze, a tu to, a tu tu, a tu zboże, a więc naprawdę ten brat jest przygotowany perfekt. Jest takie przysłowie w Polsce XIV wieku, Jeśliś taki cwany, to oszukaj pana pruskiego. W XIV wieku na Krzyżaków mówiono panowie pruscy, bo naprawdę panowie. Naprawdę trudno go było oszukać, bo od młodego chłopca znał się na zbożu, na zasiewach, na zbiorze, na magazynowaniu, na przechowaniu, na transporcie, sprzedaniu go w Gdańsku na zachód i tam zarobek dużego pieniądza.
To powiedz mi, czy zakonnicy byli bardziej właśnie zakonnikami, bardziej wojownikami czy przedsiębiorcami?
Wszystkim. Wszystkim, bo ta struktura tak naprawdę już się kończyła. Już zakony rycerskie, już ta kultura wygasa. Już to się skończyło. Już Ziemia Święta zdobyta, 1209, 1291 rok, pamiętamy Akka, ostatnia twierdza krzyżowców zdobyta. Templariusze uciekają do Francji. Porządek i, może przepraszam, nie porządek, ale kasuje i morduje Filip Piękny templariuszy. Joannici nie chcą do Europy przyjechać, zostają na Malcie, na wyspie Rodos. Tam oni zajmują się szpitalnictwem. Zakon Krzyżacki ma jeden wielki plus. On już sobie przygotował bazę na przyszłość. To były Prusy, a więc z Ziemi Świętej poprzez Wenecję przenosi się do Prus. Wizjonerem takim był właśnie czwarty wielki mistrz Hermann von Salza, który widział, że ta Ziemia Święta już się kończy. Tak naprawdę kończą się pieniążki, które przypływają z Europy, żeby tam robić biznes. Bo tam nie chodziło o grób Jezusa, o to wszystko. Tak naprawdę, proszę mi uwierzyć, chodziło o pieniądze, o strefę wpływu, o nic więcej. A więc Hermann von Salza widzi, co się dzieje i właśnie na wszelkie sposoby mówi do braci na kapitułach generalnych: nie zostawiajmy Prus, starajmy się jej podbijać. I co prawda zakon był podzielony na dwie strefy wtedy. Na Prusy, czyli ziemię chełmińską, michałowską, część ziemi pomezańskiej, Pogezanii zdobytej i na ziemię świętą. A więc ten zakon był jeszcze podzielony. Ale powoli, powoli górowała ta pewność, że tu nasza będzie ojczyzna i że tutaj zaczniemy żyć. I faktycznie Hermann von Salza się nie pomylił.
Mhm. Interesuje mnie jeszcze jedna rzecz związana z zakonem, zakonnikami, z życiem takim zamkowym. Czy to były kobiety? Jaką rolę pełniły?
Pytanie. <clears throat> Tak, kobiety były. Tylko że nie mogły być przyjmowane jako pełnoprawne Nie, może były pełnoprawne, ale wiemy, że siostry pracowały w szpitalu i w gospodarstwach. To wiemy o kobietach tylko tyle. W Malborku są poświadczone kobiety jako zakonnice, które są przy... No, nikt tak się nie będzie opiekował jak kobieta. Ale wiemy, że kucharzami nie były kobiety, byli mężczyźni. I to naprawdę gotowano bardzo dobrze. Kucharzami byli nawet osoby świeckie z fakultetem, czyli dobry kucharz.
Kucharz z patentem.
Tak, na kominku w Malborku jest informacja, że kucharz cechowy, także dobrze gotuje i naprawdę, no wiadomo, jak to mówi przysłowie w przypadku mężczyzny, kobieta przez żołądek do serca, ale to w każdą stronę działało. I bracia zakonni, no czemu nie mieli dobrze zjeść, skoro byli bogaci, mieli pieniądze, na wszystko ich stać, na wszystko ich stać było, co sobie zamarzyli. No między innymi sprowadzali cukierki anyżowe, rodzynki, migdały. To było horrendalnie drogie, no niesamowicie. I to znajdowało się na stołach. Owoce cytrusowe. W tamtych czasach owoce cytrusowe, tutaj w tej części Europy, północy, tak, a tu tak było.
To jak wyglądało to zaopatrzenie? No teraz idziemy sobie do supermarketu, kupujemy, a tutaj zaopatrzenie?
Tak. Zaopatrzenie, handel, szlaki handlowe, a więc utrzymanie szlaku handlowego. No ale przecież Polska była, no to jak z Polską wojują, a tam szlaki handlowe. Każdy chciał zarobić.
Biznes jest biznes.
Biznes jest biznes. A więc szlaki handlowe wiodły przez Polskę, przez Węgry, przez Czechy, przez Rzeszę Niemiecką, do Hiszpanii, do basenów Morza Śródziemnego. Pamiętajmy, że mamy w Europie dwa baseny, które działają w strefie zaopatrzenia. Bałtyk i Morze Śródziemne. My byliśmy nad Bałtykiem, a więc nie było problemu. Statek czy szybciutki transport etapami można było dostarczyć. Jak dostarczano? Udawało im się. Wiemy, że te cytrusy, owoce południa nie są zepsute, a są wystawiane na ucztach, na biesiadach chociażby.